Na początku chcę powiedzieć, że nawracałem się na podobnym seminarium Odnowy Wiary. To miało miejsce w 2007 roku po maturze. Poszedłem do Białegostoku na studia i tam trafiłem na podobne rekolekcje ewangelizacyjne. Nie, może bez mikrofonu. Tak. Jak ktoś nie będzie słyszał, to dajcie znać, to będę głośniej krzyczał. Czasem mam wrażenie, że ludzie lubią, jak się do nich tak mocniej mówi. No to mogę mocniej. I w 2007 roku, 26 listopada, więc niedługo będę miał rocznicę, no, podjąłem decyzję, najlepszą decyzję mojego życia, zawierzenie życia Jezusowi. I od tamtej pory wiele się zmieniło, bo na trzecim roku przerwałem studia, poszedłem do seminarium, ukończyłem, jak widać, skutecznie. Długo mi to studiowanie zajęło, bo na magisterium pierwsze i jedyne jak dotąd pracowałem 9 lat, także wiecie, przeciętni studenci to już dwa magisteria by obronili, a mi udało się jedno. I trwam jako kapłan szczęśliwy. Dzielę się swoją radością Ewangelii i chcę powiedzieć, że nie przyjeżdżam tutaj jako nauczyciel, a raczej jako świadek, bo doświadczam tego, że Duch Święty przemienia jakość życia. Że kiedy żyjemy z Bogiem, to to życie inaczej smakuje. Bo wydaje mi się, że mamy w Polsce taką atmosferę, że większość jesteśmy wierzący, więc mamy wiele takiego poczucia powinności, jakiegoś zniewolenia wiarą, a tak naprawdę gdzie Duch Pański, tam jest wolność. Jesteśmy wolni. Ale możemy się do tego naszego dobrego życia zmuszać, albo możemy je wyrażać dość naturalnie. I to będzie się działo za sprawą właśnie Ducha Świętego. Słuchałem ostatnio konferencji takiego mistrza duchowości Amadeo Cenciniego, który pokazał taką różnicę. Święty Franciszek, który spotkał trędowatego i na początku czuł do niego taki wstręt, no bo to choroba straszna, ten trąd, ale Bóg go tak dotknął, że on tego trędowatego przytulił bez żadnego problemu, bez jakiegoś wewnętrznego takiego przełamywania się, przymusu. A druga osoba, którą ojciec Amedeo przywołał, to był niejaki Jan z powieści Dostojewskiego Bracia Karamazow. I tam była podobna sytuacja, gdzie był chory człowiek, też taki w podobnym stanie jakby w trądzie, i ten Jan go przytulił, żeby go ogrzać, położył go do swojego łóżka, więc no, podobny gest, przy czym bardzo przełamywał się. Bardzo to go dużo kosztowało. Ja patrząc na historię swojego życia widzę, że podobnie, jeżeli Bóg nas prowadzi, to okazuje się, że modlitwa nie jest przymusem, że czyny miłości, przebaczenie staje się czymś naturalnym w naszym życiu. Że jak poszedłem na studia, to byłem akurat w tym momencie takiego wyboru, czy to jest moja wiara, czy to jest wiara rodziców. Ja byłem tak wychowany w takiej katolickiej, porządnej rodzinie, w której nie było dyskusji, że się nie chodzi do kościoła. Ale kiedy poszedłem na studia, miałem taką myśl, teraz to już mnie nikt nie sprawdzi. Wchodzę w dorosłe życie i to jest pytanie, czy ja chcę wierzyć w to. No i później, idąc za Panem Bogiem, zauważyłem taką przemianę, że sam z potrzeby własnego serca chciałem się nawracać, walczyć z grzechem, uświęcać się. Pamiętam, jak na trzecim roku już, to był też czas wielkiego zmagania, walki z powołaniem, bo tak z rok to się broniłem przed tym powołaniem, które gdzieś w sercu odkrywałem. Ale pamiętam, jak padałem o 15 na kolana i z takim gorącym sercem modliłem się o nawrócenie grzeszników. I później sobie pomyślałem, no to ja nienormalny jestem. No jaki normalny student na trzecim roku, mając tam te 20-22 lata, no tak się zachowuje. To dostrzegam, że to działał Duch Święty we mnie. Że On mnie przemieniał, że to się stawało takie naturalne. I wtedy życie z Bogiem nie jest przymusem i jakimś zbiorem zakazów i nakazów, ale jest piękną przygodą. Bo Duch Święty, którego mamy już od chrztu i bierzmowania, który gdzieś tam w nas jest, może trochę jakby uśpiony, ale chcemy sobie uświadomić dzisiaj, że On jest. I kim dla mnie jest Duch Święty? Duch Święty, jak robimy znak krzyża, zawsze go przywołujemy, ale zawsze jako trzeci. To jest trzecia osoba boska.
Ale jest osobą. I o ile Jezusa jako Syna Bożego, wcielone słowo człowieka sobie łatwo wyobrazić, bo tak naprawdę dużo wiemy o Jezusie, jak wyglądał. Boga Ojca wyobrażamy sobie jako starca podobnego do Jezusa, tylko z siwą brodą. No a Duch Święty, trzecia osoba boska, jest najbardziej tajemniczy. I dopiero w seminarium na teologii się dowiedziałem, że to Duch Święty jest najbliższą nam osobą boską. Bo Duch Święty mieszka w nas. Nie jest tylko przywoływany od czasu do czasu, ale jest nam najbliższy. Tylko że jest tajemniczy, bo jak w Słowie Bożym czytamy, jest jakby ogień, jakby olej, jakby woda, jakby wiatr. Raz przychodzi w ognistych płomieniach z trzęsieniem ziemi i z wielkim poruszeniem, a raz z lekkim powiewem. Ale to też czytamy w Słowie Bożym, że jest osobą. I w liście do Rzymian czytamy, że Duch Święty myśli. Z Ewangelii Marka widzimy w Ewangelii Marka w 13 rozdziale, że mówi. W liście do Hebrajczyków, że słucha, że decyduje, że prowadzi. W Dziejach Apostolskich czytamy o tym, że zakazał apostołom. Ducha Świętego można zasmucić. Święty Paweł w liście do Efezjan pisze: nie zasmucajcie Bożego Ducha. Więc Duch Święty jest osobą i nosi różne imiona. Tu już w modlitwie padło to imię, takie moje, dla mnie najlepsze, ulubione imię Ducha Świętego, Paraklet. Kiedy Jezus mówi, że pożyteczne jest dla was moje odejście, bo jeśli nie odejdę, pozostaniecie sami, a jeśli odejdę, przyślę wam Ducha Parakleta. Jezus używa w tym miejscu słowa greckiego, które już w czasach Jezusa było przestarzałe. Więc czemu On użył takiego akurat określenia? A to słowo paraklet, parakaleo, to znaczy wołający obok. I to jest dla nas może takie trudne do zrozumienia, do wyobrażenia sobie, ale jak przetłumaczymy parakleta na łacinę, to słyszymy słowo advocatus, a to już brzmi nam znajomo. Adwokat, obrońca, ten, który stoi i w twoim imieniu woła, który obok ciebie woła.
I w Apokalipsie czytamy opis, jak szatan spada z ziemi, ten, który dniem i nocą oskarża nas przed Bogiem naszym. Czyli mamy pełen sąd. Mamy Boga Ojca, który jest sędzią, mamy diabła i szatana, który jest naszym oskarżycielem i przychodzi Duch Święty, który nas usprawiedliwia, który nas broni, który nas pociesza, który w naszym imieniu stara się orędować, który chce nas wspomagać, kiedy czujemy się słabi, który chce nie tylko stać po główce, głaskać, pocieszać w taki sposób płytki, ale to pocieszenie wlewa do naszego serca w taki sposób, że okazuje się, że ja przed chwilą wystraszony, przed chwilą stremowany mogę wyjść i o nim świadczyć. Że ja dzisiaj słaby mogę podejść i komuś pomóc. Że ktoś mnie atakuje, domaga się świadectwa mojej wiary, chce mnie wykpić moją wiarę, obrazić Boga, a ja znajdę w swoim sercu siłę, żeby dać świadectwo, żeby powiedzieć, że się nie zgadzam. Duch Święty przychodzi z takim pocieszeniem, który jest pełny mocy. To nie są tylko jakieś czułe słówka. Ale gdy On przychodzi, przemienia jakość życia, bo jest duchem mocy. I Duch Święty, którego mamy, którego możemy przyzywać i którego możemy prosić, On chce, abyśmy mieli świadomość tego, kim jesteśmy, dokąd zmierzamy. To, że jesteście ludźmi wiary, którzy chcą swoją wiarę odnawiać w tym seminarium, że jesteście już w kolejnym tygodniu i wierzę, że medytowaliście tak sumiennie w tych dniach, to tu już Duch Święty w was działał. On was już dotąd doprowadził. To znaczy, że dotyka waszego serca i pokazuje ci, że jesteś dzieckiem Boga, umiłowanym, że Bóg cię kocha pomimo grzechu. Pogłębia twoją relację z Ojcem. Umacnia twoją świadomość tego, że potrzebujesz Zbawiciela i że tego Zbawiciela masz, że już jesteś zbawiony w Jezusie. I że tak niewiele trzeba wyznać Go Panem, oddać Mu swoje życie, a już Jezus będzie prowadził. I to robi w was Duch Święty. On najpierw wzbudza w nas pragnienie, a później prowadzi na głębiny relacji. Pokazuje nam, że Bóg nie jest jakimś tam mitem, abstraktem, jakimś, nie wiem, ulotnym, kamforycznym tworem, ale jest osobą, z którą można się spotkać, z którą można mieć relację.
która żyje w moim sercu i która moje serce, poranione serce, w pełne blizn, ran różnych, czasem zatwardziałe serce, Bóg przemienia i daje nowe życie. I to czyni Duch Święty. W księdze proroka Ezechiela w 36 rozdziale, 26 werset czytamy, być może znacie to słowo: dam wam serce nowe i ducha nowego tchnę do waszego wnętrza. Zabiorę wam serce kamienne, a dam wam serce z ciała. Czyli Bóg nam daje nowe serce. Tu, gdzie ono jest takie pobite, poranione, zatwardziałe, tu będzie serce nowe. Zdolne kochać, przebaczać, żyć nieprzeciętnie w tym takim świecie, jaki jest. To czyni Duch Święty. To, co się wydaje nierealne, nie do zniesienia. Widziałem niesamowitą scenę w sądzie w Ameryce. Przedstawiono, jakby już kończyła się sprawa, mężczyzna, zabójca, wielokrotny morderca był skazany i w ostatnich mowach rodziny ofiar się wypowiadały. I to autentyczne, nie jakaś bajka, ale film, jakby dokument. I kolejne osoby mówiły, że życzą mu wszystkiego najgorszego. I w pewnym momencie wychodzi mężczyzna, który gryzie łzy w sobie, dusi to, ale wydusił z siebie, mówi, bo wiara mi mówi, Bóg mnie zaprasza, żebym ci przebaczył i ja ci przebaczam. I ten seryjny morderca siedzący z taką twarzą, jakby po nim wszystko spływało, jak słyszy, że mu przebaczają, że mu facet przebacza, ci wszyscy, on się spodziewał, że wszyscy będą mu życzyli tego najgorszego. A wychodzi ojciec, którego dziecko zostało zamordowane i on mu mówi, ja ci przebaczam, jesteś moim bratem. I ten morderca pęka, zaczyna płakać. To nie jest ludzkie. To po ludzku się nie da. Po ludzku należałoby go rozerwać na strzępy. Ale Bóg uzdalnia nas do przebaczenia i do wchodzenia na wyższy level człowieczeństwa. Tak Duch Święty działa w nas. To jest Duch Prawdy, który doprowadzi nas do całej prawdy, jak mówi Jezus. A gdy poznamy prawdę, prawda nas wyzwoli. I tu się okazuje, że to jest zupełnie nowa jakość życia. I jak mówił błogosławiony ksiądz Popiełuszko, że nawet w stanach zewnętrznego zniewolenia możemy pozostać wolni.
Duch Święty nas uczy modlitwy. To, co wspominałem, że w ogóle budzi w nas chęć modlitwy, że mi się nagle zaczyna chcieć modlić. To, że Duch Święty przychodzi, uczy mnie modlitwy. Czytamy w Słowie Bożym, że Duch Święty jest sprawcą chcenia i działania, a w innym miejscu, w liście do Rzymian, czytamy, że nawet gdy nie umiemy się modlić, Duch Święty przyczynia się za nami w naszych modlitwach, których nie umiemy wyrazić słowami. Więc Duch Święty się za nas modli. I nawet jeżeli twoja modlitwa jest słaba, czasem ludzie się oskarżają w spowiedzi, mówią, że a, bo tam tak się nie modliłem, albo się mi nie podobała moja modlitwa. Ale pomyśl, że nawet jeżeli nie umiesz się modlić, to Duch Święty twoją modlitwę poprawia, On ją udoskonala, żeby przedstawić ją Ojcu nieskazitelną. Bo to jest w zasięgu twojej ręki przez Ducha Świętego. I to Duch Święty prowadzi nas do świętości. To On jest naszym uświęcicielem. On nas usprawiedliwia, On sprawia, że jesteśmy zdolni do porzucania naszego starego, grzesznego życia i wchodzenia w nowe życie, w nową jakość. O tym będzie teraz najbliższy tydzień, ten nowe życie w Duchu Świętym. Dzisiaj w modlitwie będziemy prosić o to, żeby Duch Święty się nam nas rozlewał, a w następnym tygodniu będziecie medytować o tym właśnie, czym jest nowe życie w Duchu Świętym. Duch Święty to będzie w was sprawiał. To jest przecudowne, bo jak mamy Ducha Świętego, to mamy wszystko. W Starym Przymierzu Izraelici najpierw dostali dekalog, 10 przykazań. One są w naszym katechizmie uproszczone, więc my w modlitwie używamy takiej uproszczonej wersji, nie tak dosłownie wyjętej z Biblii. Ale ten dekalog był pierwszym prawem. Później Żydzi namnożyli 613 przykazań i tego się nawet spamiętać dobrze nie da. A w księdze proroka Jeremiasza w 31 rozdziale czytamy o tym, że Bóg mówi przez proroka, że zawrę z nimi nowe przymierze i umieszczę moje prawo, wypiszę w ich sercach. Umieszczę swe prawo w głębi ich jestestwa i wypiszę na ich sercach. I wtedy się okazuje, że Duch Święty pisze na moim sercu, mówi w moim sercu. I wtedy sumienie, to jak, co czuję, co słyszę w sumieniu, staje się moim sędzią, staje się moim drogowskazem, takim wewnętrznym GPS-em.
Jeżeli idziemy za Bogiem, Bogu oddajemy życie, to w dylematach moralnych, w tym, czego nie znajdziesz w książkach, może nie masz wykształcenia teologicznego, często mamy jakieś dylematy, jak postąpić. I się objawia, że ludzie bez wykształcenia, a żyjący po Bożemu, wiedzą, jak w danej sytuacji, nawet moralnie takiej skomplikowanej, jak poprawną, właściwą decyzję podjąć. To czyni Duch Święty. To znaczy, że w sercu naszym jest wypisany. I On jest obietnicą dla każdego. I dla młodego, i dla starego. W księdze proroka Joela czytamy o tym, że Duch Święty będzie wylany na synów i córki, na wszelkie ciało. Córki wasze i synowie prorokować będą, starcy wasi będą mieli sny, a młodzieńcy będą mieli widzenia. Nawet tu sługa i służebnica będą pełni Ducha Świętego. Czyli to jest obietnica zapowiedziana nam wszystkim. A najbardziej, najdoskonalej to zapowiadał Jezus. Jezus, który mówił te wspomniane już słowa, że odchodzę, ale pożyteczne jest dla was moje odejście, bo poślę wam Ducha Świętego. Ja sobie tak to kiedyś zwizualizowałem. Wyobraziłem sobie, że Jezus jako człowiek mógł być tylko jakby w jednym miejscu. Oczywiście mógł być we wszystkich miejscach naraz, ale wtedy byłoby to nadnaturalne. A Bóg unika cudowności. Bóg chce, abyśmy polegali na Jego wierze. Więc Jezus, gdyby sobie żył do dzisiaj gdzieś tam w Nazarecie, to musielibyśmy jechać się z Nim spotkać przez cały świat, tak? I stać w kolejce. Przez to, że Jezus odszedł do nieba i posłał Ducha Świętego, to mocą Ducha Świętego Jezus jest obecny we wszystkich kościołach na ołtarzu, spożywamy Go w Komunii Świętej, możemy z Nim rozmawiać na adoracji, mamy Ducha Świętego w swoim sercu. Chcesz się spotkać z Bogiem, nie musisz nigdzie jechać. Masz Ducha Świętego przy sobie. Dlatego to tak pożyteczne było. Jezus to powiedział. I Jezus mówi w 7 rozdziale Ewangelii Jana, w ostatnim, najbardziej uroczystym dniu święta, Jezus zawołał donośnym głosem: Kto jest spragniony, a wierzy we mnie, niech przyjdzie i pije, niech wody życia za darmo zaczerpnie. A powiedział to o Duchu Świętym, którego mieli otrzymać wierzący w Niego. Tylko że Jezus zawołał donośnym głosem i mówi, kto jest spragniony. Kto chce tylko trochę, to dostanie tylko trochę.
Ale kto jest naprawdę spragniony, jak zeschła ziemia łaknąca wody, to tej wody żywej za darmo zaczerpnie. I to jest Duch Święty, który jest nam obiecany. I pięknie o tym pisze ewangelista Łukasz w Dziejach Apostolskich, że to jest obietnica dla was i dla dzieci waszych, i dla tych, którzy są blisko, i dla tych, którzy są daleko. Myślę, że tu chodziło nie tyle fizycznie daleko, co może historycznie daleko. Bo my jeszcze jesteśmy 2000 lat po Jezusie, po Jego męce i śmierci, a jesteśmy właśnie, nam Duch Święty jest obiecany. I On przychodzi, jeśli się Go pragnie, jeśli się Mu pozwala i jeśli Mu się wierzy. Potrzebujemy czystego serca. Dlatego to te tygodnie wiary, nawrócenia, wyznania Jezusa Panem i teraz tydzień, który nas prowadzi do przyjęcia Ducha Świętego. Abyśmy oczyszczali swoje serca i abyśmy usuwali wszelkie przeszkody. Duch Święty chce schodzić na ciebie jak na gąbkę. Gąbka, jeżeli jest taka zrelaksowana, to siąknie wodę. Jak się ją ściśnie, to nie ma w niej miejsca na wodę. Więc Duch Święty chce na twoje serce jak na gąbkę przychodzić. Czy też jak do jakiegoś naczynia, jakiejś butelki czy słoika. Żeby nalać tej wody żywej do tego naczynia, ono musi być otwarte. Trzeba odkręcić, odkorkować. Więc pytanie, czy ja dzisiaj swoje serce wystarczająco otwieram? Czy ja będę otwarty na Ducha Świętego? Czy ja będę spragniony Ducha Świętego? Czy ja chcę przemiany życia i pełni życia? Bo Duch Święty chce, abyśmy doświadczyli Jego mocy, Jego ognia, żebyśmy odwagi dostali. Zobaczmy, jak to pięknie widać w całej scenie zesłania Ducha Świętego. Początek dziejów apostolskich. Jezus na oczach uczniów unosi się do nieba, zniknął im z oczu, ale Jezus mówi: oczekujcie obietnicy Ojca. I oni przez 8 dni, czy 9, no 9 raczej, oczekują w wieczerniku i przychodzi dzień Pięćdziesiątnicy I schodzi na nich Duch Święty. Oni dotąd nie rozumieją, co się dzieje. Bali się, uciekli spod krzyża, nie rozumieli zmartwychwstania. Już po zmartwychwstaniu Piotr mówi, idę łowić ryby, a inni mówią, to i my idziemy z tobą. Czyli zaprzecza swojemu powołaniu. Już po zmartwychwstaniu, mając doświadczenie, że Jezus żyje. Chowają się z obawy przed Żydami, mają wieczernik pozamykany, bo boją się, że ich też ta śmierć krzyżowa spotka. A jednak przychodzi do nich Duch Święty, oni otwierają wieczernik i wychodzą. I już się nie boją. I święty Piotr mówi do Żydów takie kazanie, że w jednym momencie 3000 się nawraca. I mówią, bracia, co mamy robić, aby się zbawić? I wtedy święty Piotr mówi, nawróćcie się i niech każdy z was przyjmie chrzest w imię Jezusa, a otrzymacie Ducha Świętego. To jest obietnica dla was i dla dzieci waszych. Ten, który przed chwilą bał się wyjrzeć z wieczernika, ten, który 3 razy się Jezusa zaparł, który usłyszał, już nie będziesz ryb łowił, będziesz łowił ludzi, a on wraca do łowienia ryb. I Jezus go ponownie, znów drugi raz cudownym połowem powołuje, ale ten Piotr jest ciągle nie jest gotowy, ciągle jest wystraszony. A jak przychodzi Duch Święty w wieczerniku, to Duch Święty czyni z niego pierwszego papieża, głową Kościoła, tego, który był gotów dla Jezusa, dla wiary oddać życie. I jest dla nas dzisiaj wielkim świętym i wzorem, bo to czyni Duch Święty. I dziś będziemy mogli tego doświadczać. Więc w swoim sercu teraz zastanów się, czy to serce jest już oczyszczone, czy ono jest skierowane z ufnością, z wiarą, czy we mnie jest to pragnienie, czy ja Bogu pozwalam, czy Go proszę, pozwalam i pragnę.